Siema widzowie, dzisiaj nagrywam w Robloxie, ale wojnie. Yy, wojnę. Przywitaj się, Marcel.
No.
No bo, no dobra. E, dzisiaj ja gram w Robloxa, ale wojnę. Jak chcecie kolejny odcinek z Marcelem, to dajcie znać w komentarzu. W komentarzu czy coś. Ty dziewczyno. Wynocha. O, o, o.
Chcesz, ale
Wynocha, dziewczyno. Oj, oj, oj. Co to? Widziałem cię, ja cię widziałem. O kurde, czemu biegałem? O, trafiona. Haha. No co, Marcel, no ty! Patrz, to, to Marcel, to ma Hello Kitty.
zabiłem.
On lubi Hello Kitty, wiecie? On lubi Hello Kitty. <laughs>
Nikt nie lubi Hello Kitty.
To dlaczego masz koszulkę Hello Kitty?
No, może mi się tak no podoba.
To, to lubisz Hello Kitty. <laughs> Ej, jak... Ej, jeszcze raz, ten. Dajcie jeszcze, idźcie na mój Discorda, bo ja mam ser, ten Gasmi ma serwer. No i no wiecie, no. No i, no i jak Marcel będzie miał serwer w Discordzie, to zapraszam.
Ja
Prawda? Marcel, będziesz miał serwer?
No ładne.
Kurde, nie trafiłem.
Gdzie ty jesteś, Alek?
Na dole. Oj, oj, oj! Siema. No kurde, no nie mogę widzieć. Oj, siema. No nie. No. Hello. Hello. Ha, nie trafił! Ale ciek! Ha! Ale ciek, nie trafiłeś. A! Tak, dobrze. Dobrze, trafiłeś go. Dobrze.
Gdzie?
<laughs> Dobra, to ja idę na wio wioskę? Wioskę czy coś? No ty, no tam są te, to no Boże, no.
Widzę cię.
Barborzy są, no. Trafiony Maruty. Jedna osoba zabita. Jedna osoba zabita.
Ty jestem?
Jestem na czerwony. Na wiosce.
Tak, ale gdzie ty jesteś?
No nie! O, para, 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 para. Nie trafił mnie. Ale śmieć. Ale śmieć.
Gdzie ty?
Kurde no. A kurde. Nie, nie, ja nie mogę powiedzieć to przekleństwo. Bo będzie kłopot. No chodź, traf mnie, no traf mnie, no traf mnie. No kurde no. Ha, Bambik, Bambik. Bambik, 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 Bambik.
Nie, i mnie zabili.
Bambik, Bambik, Bambik. Patrzcie, jak ona słapia. Słapapka, zobaczcie to. Patrzcie, słapaka. Da, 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 da. A, da, ra. Patrzcie to jak jest. A, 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 ale bambiki, ale bambiki. Dobra. O, trafiłem! Ale miałeś! A! Ta, ta, ra, ta, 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 ra, ta, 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 ra. Trafiony! A, ha, ha! Ale trafiony! Ale trafiony! Managami. Ale trafiony! Ja cię kręcę! Ale bejlon. Dobra, to to. To to będzie może tak. Powiemy, że to, że to jak chcecie. Dobra, to będzie chyba koniec. Nie, chyba... Ej, a który będziemy robić koniec? Za minut? Za pięć minut?
No dłużej, nie?
No to nagraj live'a. Ale słab, jak nie prawiłaś! A! Ajajaj, ależ blisko ciebie trafiona. Ja nie mogę. Moc pierwsza.
O góry.
Mogę. Mogę. Dawaj, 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 dawaj. Lecimy, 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 dawaj, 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 lecimy. Ale to stoi. O, nie. Świecie. Trafiona.
Gdzie ty jesteś?
Nie powiem ci.
Dawaj, ma.
Wow.
Trafiony! Trafiony! A śmierć. Bra, bra, bra. No nie, no co? Ale oszustwo! No wynocha. Wynochi. Wynochi. Oj, oj, ale nie trafiliście. Musimy ich zabić. Ale tam go nie trafił! No nie no.
No wyleciało.
Nie, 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 nie. No nie. O! Mało H P! O! Nie, nie traf mnie, nie traf mnie. Za tak wygram. Uuu, mój ty, Marta. Jaka krzyczyna, ona nie umie mi strzelać. Nie. O kurde. Dawaj, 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 dawaj. Trafiony. I kolejny trafiony.
Prawie się.
Hmm. No nie. Dobra, to jest koniec już oglądania. Dziękuję za oglądanie teraz. No i widzimy się w odcinku kolejnym. No i pa pa, pa pa widzowie.